Dane są cztery wyrażenia. Które z tych wyrażeń jest większe od 10? Pierwsze wyrażenie 3, dodać pierwiastek z 35. Pierwiastek z 35 jest to liczba niewymierna, więc zastanówmy się, jakie jest jej położenie na osi liczbowej. Pierwiastek z 35 to trochę mniej niż pierwiastek z 36. Pierwiastek z 36 to 6, więc ta liczba jest mniejsza od 6. Więc jeżeli do liczby trochę mniejszej od 6 dodamy 3, to na pewno otrzymamy mniej od 10. Następne wyrażenie 7 dodać pierwiastek z 8. Zastanówmy się, jak na osi liczbowej leży pierwiastek z 8. Pierwiastek z 8 jest trochę mniejszy od liczby pierwiastek drugiego stopnia z liczby 9. Pierwiastek drugiego stopnia z liczby 9 to 3, więc pierwiastek z 8 to trochę mniej niż 3, więc jak do 7 dodamy trochę mniej niż 3, na pewno otrzymamy mniej od 10. Kolejna liczba to pierwiastek z liczby 48. Pierwiastek kwadratowy z liczby 48 jest na osi liczbowej na lewo od pierwiastka z 49. Pierwiastek z 49 to 7, więc pierwiastek z 48 jest trochę mniejszy od 7. Jeżeli to jest mniej od 7, to gdy od 17 odejmiemy mniej niż 7, na pewno otrzymamy więcej od 10. I kolejny przykład. Minus 2 dodać pierwiastek z 98. Pierwiastek z 98 jest mniejszy od pierwiastka z liczby 100. Pierwiastek z liczby 100 to 10, więc tu mamy mniej od 10. Jak do minus 2 dodamy mniej niż 10, na pewno to będzie mniejsze od 10. Więc jedyne wyrażenie większe od 10 to wyrażenie C. Tutaj celowo używałam różnego odczytywania, żebyście wiedzieli, że pierwiastek z 36 można przeczytać jako pierwiastek drugiego stopnia z liczby 36, pierwiastek kwadratowy z liczby 36. Tej dwójeczki tu się nie zapisuje, tak? I czyta się pierwiastek kwadratowy. Jeżeli mamy pierwiastek trzeciego stopnia z liczby 27, to ta trójka już tutaj musi być zapisana.